Serwus! W tym odcinku spróbujemy odpowiedzieć na często zadawane przez Was pytanie, a mianowicie, czy da się zmierzyć zawartość alkoholu w zrobionym przez nas winie. Zapraszam do oglądania. Odpowiedź na to pytanie nie będzie taka oczywista i prosta, więc jak to jest? Zrobiliśmy sobie winko z owoców i, i chcemy sprawdzić, ile ma procent, czy jest mocne, czy nie. Czy możemy to zrobić? Z jednej strony możemy, z drugiej nie możemy. Jest coś takiego jak yy, wskaźnik zawartości alkoholu w winie, wskaźnik kapilarny, tak zwany winomierz kapilarny, do mierzenia zawartości alkoholu w winie, którym możemy się posłużyć. Tylko jedno ale jest takie, że od zera do dwudziestu pięciu procent pokazuje zawartość alkoholu, więc dla naszego wina w zupełności wystarczy. Tylko jest problem z tym, że ten wskaźnik jest tylko dla win wytrawnych, w których cukier całkowicie wyfermentował. Także jeżeli mamy wino słodkie, półsłodkie, w którym wino, w którym jeszcze jest cukier, to niestety gęstość wina będzie inna i ten wskaźnik nie pokaże nam, ile mamy tego alkoholu w tym winie. Także musimy jedynie stosować i mierzyć wina, które są pozbawione cukru, wina wytrawne. Zaraz sprawdzimy w ogóle, czy ten wskaźnik działa, czy pokazuje. Dlatego dziś byłem w Biedronce, dawno już nie kupowałem. I teraz pokażę Wam, jak sprawdzić zawartość alkoholu w winie, które mamy. E, przywiozłem właśnie ze sklepu wino czerwone, wytrawne, portugalskie. E, na etykiecie widnieje informacja, że wino jest czternastoprocentowe, także będziemy mieli okazję sprawdzić, co pokaże nam wskaźnik. Oczywiście nie chcemy mierzyć wina kupnego, bo nie o to chodzi, tylko wina swojskie, domowe, ale na początek sprawdzimy, co pokaże wskaźnik, czy pokaże około czternaście procent i za chwilę zmierzymy wino, które mam. Mam tu wino hibiskusowe wytrawne. Oh. Ogarnąłem to trochę. Zahaczyłem o tablicę i no i widzicie, co się stało. Na szczęście winomierz jest cały, pipeta się tylko potrzaskała, także przystępujemy do otwierania wina i za zmierzenia zawartości alkoholu. Nie pamiętam już, kiedy ostatnio byłem w sklepie po wino, odkąd zacząłem robić wina w domu, wina domowe, nie mam potrzeby chodzenia do sklepu. I przypuszczam, że wy też już y, robiąc wina domowe coraz rzadziej kupujecie wina w sklepie. No ale dobra. Yy, mamy winomierz. Yy, nalewamy małą próbkę wina. Ok. I teraz musimy odczekać, aż zacznie na dole skapywać wino. Jak zacznie skapywać, będziemy mogli winomierz obrócić i zmierzyć zawartość alkoholu. No i po chwili zobaczcie, wino zaczyna nam kapać od dołu, także przelało się przez winomierz, także wylewamy próbkę wina i odwracamy do góry nogami nasz winomierz w celu odczytania zawartości alkoholu w naszym winie. Mamy odwrócony nasz winomierz. Tutaj mamy skalę od zera do dwudziestu pięciu i mamy wskazanie. Winomierz pokazuje około piętnaście do szesnastu procent w winie alkoholu. Czyli bardzo niewiele się pomylił, bo nasze wino według producenta ma czternaście procent. Także widzicie, pomiar jest y, minimalnie różny. Nie jest to super dokładne, ale mniej więcej pokazał, no pomylił się o około dwa procent. Także tak działa winomierz. I sprawdzimy teraz, ile alkoholu jest w moim winie hibiskusowym, wytrawnym. Znowu pobieramy próbkę i czekamy, aż zacznie skapywać. Odwracamy do góry nogami, odczytujemy zawartość. To wino też jest wytrawne, pozbawione cukru, także zobaczymy, co nam pokaże winomierz. Kto jeszcze nie robił wina z kwiatów hibiskusa, to gorąco polecam. Winko bardzo fajne. Jak widzicie, tutaj już nam zaczyna kapać na dole, więc zlewamy, odwracamy do góry nogami i zaraz będziemy odczytywać zawartość alkoholu. I tak to mniej więcej wygląda. Moje winko według wskazania winomierza ma osiemnaście i pół procent alkoholu. Może mieć około siedemnaście procent, więc niewielka jest różnica, bo moje wino hibiskusowe po przeliczeniu miałoby właśnie około siedemnaście procent. Także pamiętajcie, winomierz kapilarny stosujemy tylko do win wytrawnych, a nie do win słodkich, bo cukier zmienia gęstość i pomiar już nie będzie miarodajny. Także wskazanie będzie niedokładne już całkowicie. Ale ktoś by się mógł zapytać, czy w takim razie nie jesteśmy w stanie zmierzyć zawartości alkoholu w winie, które zrobiliśmy? Oczywiście, że jesteśmy, tylko jeżeli chcemy zmierzyć wi- alkohol w winie, to Nie mierzymy już w gotowym produkcie, w gotowym winie, tylko na samym początku i nie mierzymy alkoholu, wtedy tylko zawartość cukru. I przychodzą nam z pomocą cukromierza. Cukromierzem mierzymy poziom cukru. Powie, na prostym przykładzie pokażę Wam mniej więcej, jak to się przelicza. Nastawiamy wino z soku jakiegoś wiśniowego, dodajemy cukier, dodajemy wodę, mamy dwadzieścia litrów nastawu, dodajemy drożdże, wrzucamy cukromierz, mierzymy zawartość cukru. Cukromierz pokazuje powiedzmy dwadzieścia trzy na skali. Z-, zanurzamy go, on pływa, pokazuje dwadzieścia trzy B L G. Patrzymy na tabelkę, odczytujemy z tabelki, zazwyczaj jest dołączona do cukromierza. dwadzieścia trzy B L G to dwanaście i pół, dwanaście i pół procent alkoholu. Zobaczcie, będzie widać. dwadzieścia trzy B L G, dwanaście i pół procent, czyli po wyfermentowaniu, po wyfermentowaniu tego cukru, jak za dwa trzy tygodnie sprawdzicie tym samym cukromierzem, on będzie pokazywał powiedzmy w granicy gdzieś w okolicy zera. Cały ten cukier nam wyfermentuje, to w tym momencie, y, mamy około dwanaście i pół procent. To też jest tak około, bo tam są niecukry, inne rzeczy dodatkowo, także ten pomiar nie będzie też super dokładny, ale jest dużo pewniejszy niż pomiar takim winomierzem. Także po wyfermentowaniu tego cukru mamy około dwunastoprocentowe wino i tak powinniśmy mierzyć zawartość alkoholu w winie, wykorzystując cukromierz i od samego początku mierząc cukier. To też nie jest takie oczywiste, bo przecież robiąc wino możemy cukier dodawać w kilku partiach. Możemy też dodawać w międzyczasie jakąś wodę czy dodatkowe owoce. Także też nie jest to tak łatwo przeliczyć, wykorzystując cukromierz, ale pamiętajcie, że cukromierz nam do tego służy. Warto mieć taki cukromierz w domu, bo on się przydaje często przy nastawianiu, przy, czy przy już gotowym produkcie, kiedy możemy zmierzyć, czy mamy jeszcze cukier w winie, czy go nie mamy. Ewentualnie przeliczyć ten cukier na alkohol. Za-, zapraszam Was też do filmiku na naszym kanale, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, ile cukru dać do wina. Tak jest zatytułowany ten poradnik. Tam, y, pokazuję, jak przeliczyć mniej więcej, ile potrzebujemy cukru do wina i jak to przeliczyć na alkohol. Także bardzo, y, moim zdaniem ciekawy materiał. Link będzie pod filmem tego wideo, także zapraszam. No i w tym filmiku to tyle. Jeżeli chcecie być na bieżąco informowani o nowościach na naszym kanale, to zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek obok. Wtedy, jeżeli tylko wrzucimy jakiś nowy materiał, to od razu dostaniecie informację. To tyle z mojej strony. Serwus!